Dzień doberek. Jak mówiłem, dobrze widać, dobrze widać. Tak też zrobiłem. Zrobiłem sobie tydzień przerwy, chyba nawet równy tydzień przerwy, całkowicie od jakichkolwiek ciężarów, od czegokolwiek. Wręcz nawet chyba od ludzi, bo nawet to mi się nie chciało za bardzo odpisywać. Po prostu leżałem, odpoczywałem, jakieś przeciwbólowe jadłem, znaczy przeciwbólowe, przeciwzapalne bardziej niż przeciwbólowe, bo jakby mnie to nie bolało. Bez treningu, to znaczy zaraz po nocy. Mnie to boli, może już nie śpię na tej ręce. To teraz widzę, że to chyba za bardzo nic nie pomogło. To jest tam jeszcze nawet chyba bardziej się pogorszyło tak naprawdę z tym barkiem. Ale dzisiaj czeka mnie lektura od Andrzeja, bo Andrzej mi tam zostawił 33 wiadomości, mówimy o Wodynie. I będę próbował się tam do tego stosować, zobaczymy, co z tym barkiem. Nie brałem dzisiaj żadnego przeciwbólowego na trening, no bo już uznałem, że nie o to chodzi, żeby się oszukiwać i pogarszać sobie ten swój stan. A coś z tym w końcu trzeba zrobić. Tak więc dzisiaj sobie zrobię taki mały obwód, obiegówkę ze wszystkiego po trochu, bo tak jak mówię, tydzień się nie ruszałem. Ale wziąłem też dla Was takie 4 rzeczy do rehabilitacji, których używam w domu, które u Was się sprawdzą, jeżeli będziecie mieli ochotę sobie zobaczycie gdzieś tam po stronkach, ja Wam pokażę mniej więcej, jak to działa i za ile ja kupiłem, bo da się naprawdę wyrwać w okazyjnych cenach. Także dzisiaj obiegówka, zaczniemy sobie od jakichś delikatnie od poruszania nogami, chociaż nie wiem, czy mam spodenki, mam tu spodenki do siadów, to sobie założę, a dosłownie zrobimy tak ze 3 seryjki, jakichś przysiadów lżejszych, poruszać się i ogólnie całą tą górę rozruszać, bo tak jak mówię, leżałem, odpoczywałem, nic nie robiłem. O, ja nie musiałem zmieniać spodenek, bo okazuje się, że te są dosyć fajnie rozciągliwe takie. Ale powiem Wam, Jezus, to wejście pod tą sztangę z tym barkiem to jest tragedia. To nie jest tak, że kurwa, że ja się chcę kurwa żalić, ale to czasami no, nie umiem inaczej. O Jezu, teraz odłożę. Jest. Ja naprawdę nie życzę nikomu. O Boże, to jest utrudnienie dla chyba każdego ćwiczenia, nawet przy bicepsie mnie to boli. O, to tak nie może dalej wyglądać. Jednocześnie chcę tu potrenować, bo muszę się ruszać. Przerwy nic nie dają. Na rezonans, na fundusz, wiecie, ile się czeka. Ała.
Ale zrobimy sobie ten trening dzisiaj, jakąś tam obwodówkę, obiegówkę i łączę słowa. Potem wam pokażę te sprzęty. Jeszcze coś pogadamy, bo dosyć fajny materiał się szykuje z kupciem, a na to też niektórzy czekali. Ach, jebany bark, kurwa. A mnie ten bark na kurwa, to jest pojebana akcja.
Ile masz na przysiadzie?
Co?
Ile masz na przysiadzie?
Machnę sobie dosłownie ze trzy seryjki takich pleców po dziecięcemu, że tak powiem. I w takich przerwach, bo jakby nie mam teraz ciśnienia, żeby pokazywać za każdym razem jakieś seria, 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 to sobie omówimy jedno z urządzeń. I mamy tak, mamy takie urządzonko do fali uderzeniowej. Jest ta bańka z podczerwienią. Mamy gua sha i tu jest fajny elektrostymulator do tensów EMS. Więc jeszcze dwie seryjki sobie machnę na tych plecy i któreś z nich sobie omówimy jako pierwsze. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ale co jest, zauważyłem teraz, robiłem przed chwilą pierwszą seryjkę tego ściągania drążka ciągu górnego i bolał mnie ten bark. Z każdą następną serią on jakby przestaje boleć. <laughs> Tak samo na tych przysiadach. Ja wiem, że one tam pewnie były zawijane, niezawijane. Tylko ja wiem, jak to jest po przerwie. Bardziej się skupiałem na tym, że bolał mnie ten bark, jak wchodziłem pod sztangę. Ale gdzieś się to rozciągnęło. No już wiem na pewno, że przerwa, nawet jak teraz miałem tydzień przerwy, ona mi tylko pogorsza jakby już nawet nie przy spaniu, bo przy spaniu staram się nie spać z tą ręką pod głową, inaczej śpię, ale przy jakichś innych czynnościach na co dzień on mi się strasznie spina i ten ból zaczyna robić się już nieprzyjemny przy każdej czynności na co dzień, a nie tylko tak naprawdę w treningu. Więc może jeszcze jakieś elementy wprowadzę rozciągania tego, ale przede wszystkim muszę przeanalizować to, co mi Andrzej powysyłał, a jest tego tam mnóstwo. I jakby, wiecie, ja wiem, że Bo to jest nieuniknione. Natomiast ja tam takich ludzi po prostu na YouTube będę usuwał, czy banował, bo to też pamiętam, to jest... Ja robię materiał dla ludzi, których boli ten bark, żeby mogli coś z tego wyciągnąć, jakieś z mojej lekcji, co pomogło, co nie pomogło, czy w ogóle czegoś nie robić, a nie w formie takiej, żeby się poużalać nad sobą. No wiecie, jak to wygląda. Trochę mi to irytuje, bo nie na to w ogóle nie odpowiadać, a trochę mnie to irytuje, bo akurat ja jestem osobą taką, która pomimo bólu, pomimo wszystkiego trenuje zawsze. A jeżeli mogę coś dać dla ludzi, którzy też mają problemy z jakimiś kontuzjami i tak dalej, to chcę to robić. Dlatego nawet nie będę tracił czasu na jakiekolwiek odpowiadanie na głupie komentarze, tylko po prostu będę banował i mówię to otwarcie, żeby ktoś nie powiedział, że jakieś niewygodne komentarze, to nie są niewygodne komentarze, to są po prostu <laughs> zidiociałe komentarze, więc będę to po prostu usuwał, banował. A ci, co będą chcieli sobie coś wykorzystać, podzielić się ewentualnie swoją wiedzą, dla mnie też, bo ja też korzystam dużo razy z podpowiedzi od widzów, to jak najbardziej skorzystamy wszyscy na tym. Prawda? O. Dobra. Na pierwszy ogień wziąłem, powiem tak najpierw, na Allegro czy gdziekolwiek jest mnóstwo tego typu urządzeń, tych elektrostymulatorów. Natomiast raczej jak patrzycie, to patrzcie na te powyżej tam, chcę powiedzieć 250, może 300 zł, bo miałem też i te tańsze i one się jakby nie sprawdzają zupełnie. Poza tym są nieporęczne, no ciulate są ogólnie, a tu mam taki z dwoma wyjściami na 4 elektrody łącznie. Tu jest dodatkowy jeszcze kabelek z elektrodami. Tu mam dokupiłem sobie osobno worek ze wszystkimi lepcami, czyli tymi elektroprzewodzicielami. No i mamy tego typu, tej wielkości, ale mamy też takie maluchy właśnie do elektrostymulacji. Jako że jestem już teraz spocony na treningu, nie będę zakładał nowego lepca, no bo szkoda go zmarnować. Wykorzystam tutaj jeszcze jakieś stare, które mam założone, bo praktycznie codziennie sobie tego używam. I raz to pomaga, raz nie, ale będę chciał to wprowadzić. O, tak jak, o właśnie, widzicie, macie prosty przykład tego, że skorzystam sobie z podpowiedzi jednego z widzów, co też kiedyś zauważyłem u siebie, ale jakby zupełnie o tym zapomniałem i dzięki temu, że któryś z widzów napisał o tym, ja to też znowu wprowadzę. Nie wiem, czemu to zapomniałem. Mianowicie spompowanie całego tylnego barku, żeby... Tak, panie Zenku? No ja spokojnie. Dam pauzę, dobra. Ach, dobra, dobra. Wracam, bo miałem tutaj pewną sprawę.
No, że spompowanie tego tylnego barku powoduje potem mniejszy ból z przodu i będę sobie próbował teraz te lepce po prostu na sam tył dawać, nie tylko jakieś tam w formie przygotowania, ale powiedzmy zaraz przed aktywacjami, tak? Bo gdzieś to tam działało. One są już powiedzmy nie są zbyt lepkie, <laughs> nie są prawie w ogóle lepkie, ale dobra, no, do wyciepania. Za chwilkę Wam omówię funkcję. Natomiast to urządzonko to jest Alfa, kurde, nie widzę modelu, podam Wam za chwilę. Ono, możecie zobaczyć sobie, o, tak Wam pokażę tutaj do kamery, ma różne funkcje do barków, do pleców, do klatki, do szyi, do nóg, do stóp. I mamy teraz kanał ten i kanał ten, czyli tutaj mamy te wychodzące, których tutaj nie mamy połączonych, a tu jest podłączone. I tu jest, w każdym można sobie programować, można zmieniać program do niego. Można też na tym zmieniać, czy to ma być EMS, czy to ma być masaż, czy to ma być TENS. My powiedzmy sobie damy teraz TENS, wybierzemy sobie shoulder, gdzieś tam program, nie wiem, trzeci albo no pierwszy program na 15 minut i teraz jadąc w górę zwiększamy jakby siłę. I wierzcie mi, <laughs> ma to takie, ma to naprawdę, ma to moc, tak to powiem. Co prawda jestem spocony. <laughs> Za dużo pojechałem od razu. O. A zmienimy program, poczekajcie, zmienimy program na drugi. Jak widzicie, nie wiem, czy to widać, ale o. Damy program trzeci. Coś się to tam lepi jeszcze. O, widzicie to? Na pewno to widać. I fajnie, bo akurat w barkach są 4 programy. Widzicie, jaką to ma moc? A ja dopiero jestem na 10. poziomie z 40, jeżeli chodzi o samo kopnięcie. No i mamy na przykład program EMS. Program EMS, wybieramy sobie bark. Dokleimy to. Bark, program pierwszy, EMS. EMS to są te takie bardziej lecznicze. Program drugi.
Świetna sprawa, takie coś. Za chwilkę podam Wam dokładnie model, to już możemy chyba wyrzucić. Ogólnie te lepce są tanie, bo są tanie, nie ma co ukrywać, nie ma co biedować. Poza tym ja, jeżeli stosuję sobie w domu, to jeszcze daję na to taki odważnik w formie takich jakby takiego grochu w woreczku i wtedy to lepiej przylega i no lepiej działa. Więc tak, mamy Alfa. A, gdzie to jest model? Model RC101G. To Wam polecam, bo nie było też jakoś super drogie, ja chyba dałem 300 za niego. Chodziły nawet po 500 zł, ale jak dobrze wiecie, na Allegro jak poszukacie, to kupicie o wiele taniej. I tak samo było z moją falą uderzeniową, bo ta fala uderzeniowa chodzi nawet po 1500 zł, potem chodziła 700, 800, a mi się udało kupić za 230 zł całkowicie nową, tylko musiałem poczekać na 2 tygodnie na wysyłkę z Chin, nie? Także za chwilkę omówię sobie falę uderzeniową, a tymczasem ja sobie zrobię jakiś biceps, triceps. Szybko, bo po dwie seryjki. Kule mi się z nosa, ale ja zawsze przy tej klimie. Ach, że ktoś by sobie pomyśleć, że coś waliłem w klamę, ale <laughs> nic z tych rzeczy. Zrobię sobie dosłownie dwa, no trzy seryjki bicepsu, trzy seryjki ściągania na triceps, może jakiś bark, spróbuję też jakieś wyciskanie, ale dokończę biceps, triceps i omówimy sobie może gua sha czy falę uderzeniową, zobaczymy. O Boże. No i mówiłem Wam, że będzie coś małego z Kupciem. Mianowicie Kupcio teraz przeprowadził się do domu i ma tam przygotowane miejsce w piwnicy na stworzenie swojej siłowni. No i po tych iluś tam latach chciał sobie z powrotem zacząć trenować i chciał sobie zbudować siłownię swoją w domu. Dlatego też padł pomysł, że mu to tam pomógł. Tak, panie Dziu?
Rozmawia pan z kim?
Nie, nagrywam vloga treningowego.
Aha, Tu są te trzy.
Już pani podejdę. Dobra.
Dzwoniłam do pana.
Kiedy?
Dzisiaj. Nie, kiedy, tylko dzisiaj.
<laughs> Zaraz tam zerknę, pani Jadziu, podejdę, skończę. No kurde, widzicie, dzisiaj wszyscy coś, nie było mnie cały tydzień i każdy coś gdzieś coś chce. Tutaj akurat rachunki dostałem. Ach, więc sobie z tym działamy. I zobowiązałem się do pomocy w gdzieś tam komuś z rodziny zepsuła się wajcha zmiany biegów w Chevrolecie Cruze. No i w serwisie powiedzieli mu za taki prosty ten podnośnik do gałki, do wstecznego 2000 zł. Ja mówię, żeby się nie Nie śpieszyć, bo z tego samego roku wychodziły na przykład do DU Cruise i one kosztują po 100 zł, więc trzeba poczekać po prostu, ale ja mówię, że czekam, aż się takie coś pojawi na OLX-ie, a tu codziennie są jakieś telefony i co, i co, i co. No i tak jak to <laughs> niektórzy mówią, może wyjść dupą czasami chęć pomocy. Jeszcze jeden triceps sobie zrobię i polecimy z omówieniem ojku, tej fali uderzeniowej, chyba falę uderzeniową dzisiaj zrobię. Kurde, wierzcie lub nie, ale poruszę się coś i już przestaje mnie ogólnie wszystko boleć. Także ja myślę, że w moim wypadku ten systematyczny trening, częsty trening, nawet codziennie, a na mniejszej intensywności, co też ktoś podpowiedział wśród fanów, też wezmę pod uwagę, bo takie coś się sprawdza. Polecę sobie na szerokokątnym, bo mam tutaj dość, muszę po prostu być blisko gniazdka. Więc wygląda to tak. To są oczywiście osobne elementy, rozkręcane, bla, bla. Zaraz sobie podłączymy zasilanie. To, jak ktoś powiedział, jest mikrofon do karaoke. I teraz tak, omawiając sobie końcówki. Na zasadzie pokażę Wam, jak to... Kurde, sięgnie mi to tu, czy nie sięgnie mi to do prądu? Powinno sięgnąć, dobra, sięgnie. I teraz tak. Wchodząc sobie w menu tego, nie wiem, czy to dobrze widać, tylko zerknę tylko do... Może przełączę z tego szerokokątnego. O. I przykładowo wchodząc sobie shoulders, czyli barki, on pokazuje, które końcówki są do używania. No i te końcówki są tutaj, czyli jest na przykład grubsza, są do używania razem z żelem do USG. Ja zazwyczaj używam takiej tej drobnej i wybieram sobie wtedy właśnie ten bark, nie wiem, 14 Hz, tam 16 jest chyba maksymalnie. No. O! I znajdujecie takie miejsce? O! Ała! Nie będę Wam tu już całego tego robił, bo to jest 2,5 tysiąca uderzeń ogólnie. 2,5 tysiąca uderzeń. A jeszcze tak Wam tylko pokażę, że oprócz barków mamy też na kolana, mamy na jakieś tam ostrogi, mamy na te łokcie tenisisty. Tu jest jeszcze jakieś ED, jakaś elektrostymulacja, jakaś stymulacja, <laughs> że tak powiem, prącia. Trzeba się temu przyjrzeć. <laughs> Nie wiem, chyba żeby cały czas kuśka stała całą dobę, nie wiem, po co to jest, ale tak to by działało. Czy jakieś tam fat accumulate, ale to nie wiem, czy w to wierzyć, czy nie, w sensie rozbijanie tkanki tłuszczowej. No niby fala uderzeniowa do tego też może służyć. Bardzo fajna rzecz. Kosztuje taka fala Tak jak mówiłem, okolice 700 zł, 800 zł, są nawet za 1500 zł. Mi udało się to kupić naprawdę za 230 zł, a jest fajne. Jedyne co, że to nie jest taka już nowszej generacji, tylko to jest z tymi wymiennymi nabojami i te naboje co tam chyba ileś milionów uderzeń trzeba wymieniać i trzeba je po prostu dokupywać. No i tyle. Dobra, zrobię sobie jeszcze teraz wyciskanie barki i omówimy dwa ostatnie sprzęty i lecę do domu. Mam nadzieję, że się nie okaże, że tego ich chcę lekko powyciskać na barki i wyciskać na klatę, ale żeby się nie okazało, że ja z tym barkiem nie będę mógł za chwilę tego robić. Dzisiaj jeszcze spróbuję się umówić na USG. O kurwa. Dobra. Tragedia. No i dobra, i przypuszczam, że to samo będzie z wyciskaniem, więc chyba tylko pokażę Wam dwa ostatnie, znaczy może nie ostatnie, bo ja mam tego więcej ogólnie w domu. Kurde. O Boże. O kurwa. Ach, ogólnie tak, ja powiem, plusem jest to, że to na pewno jest mięśniowe. To jest na 100% mięśniowe, bo ja ten mięsień tu czuję. On jest tak obolały, to jest taka gruba bruzda, która tędy idzie i z nią sobie nie umiem poradzić. Tam na pewno nie jest nic zerwane. Kurde, nie wiem. Coś tam jest, jakiś konflikt mi się wydaje, ale to zrobimy to USG, bo USG zrobię szybko, wiadomo, a na falę, znaczy na falę, kurde, na rezonans się będzie czekać. Chyba że się szarpnę prywatnie, ale to w obecnej mojej sytuacji <laughs> materialnej może być ciężkie, bo jakieś tam spłacam jakieś stare głupoty. W myśl zasady nie będziemy panu od 2006 mówili o jakimś tam zadłużeniu za jakąś cyfrę plus, aż nawet zbierają się panu odsetki 6000 zł. I tak mnie właśnie też wydupali teraz. I potrafili mi nawet całą wypłatę jedną skroić, w sensie z umowy zlecenia. No ale trzeba to spłacić, więc jakby muszę sobie to poogarniać, żeby... Bo chcemy gdzieś tam jakąś działkę sprzedać, dom budować, wiecie, to jednak trzeba mieć czyste konto, a nie widnieć w biku, więc muszę sobie to pospłacać, no. Ja wiem, że to nie jest odosobniony przypadek, bo pytałem z kilkoma ludźmi i wiem, że komornicy czy firmy lubią tak właśnie robić, żeby się nie odzywać przez lata, a potem ściągać to z odsetkami. No w sumie nawet nie wiem, po co to mówię. A jakoś tak potrzebowałem, żeby to z siebie wyrzucić, bo strasznie mnie to denerwuje. Nie lubię spłacać czegoś, co mogło być dawno spłacone. Mianowicie, dla przykładu, kiedyś było tak, że cyfra plus z N-ką się chyba łączyła i można było zrezygnować, zrezygnowałem, ale nie oddałem karty do dekodera. Po prostu ją gdzieś zgubiłem. No i rozwiązanie umowy po prostu jakby zrobili z mojej winy, tak? I tam było gdzieś 2,5 tysiąca złotych zapłaty i jakby za to olałem.
Bo się jeszcze sądziłem, wysłałem jakieś pisma, że jak, że przecież to jest tylko głupia karta i oni też w końcu milczeli, no i się zbiera potem takie głupoty. Dwie ostatnie rzeczy, czyli to gua sha z Ahedway i ten kaper z Ahedway. Ja potem dzwonię na USG. No i myślę sobie jutro. Ogólnie tak, pomyślmy sobie, chciałbym zrobić live'a dla Was, ale live'a nie mogę jeszcze prowadzić. Więc może wrócimy do jakiegoś Q&A, że sobie gdzieś tam przy śniadanku podpowiadam. Na zasadzie tak jak kiedyś było, jakichś fajnych pytań nazbieramy, ja sobie będę tam odpowiadał na nie z różnych tematów, no bo to jakby nie angażuje mojego barku i nie będzie mi przeszkadzało, nie? No i okej. Bańka, znaczy tak powiedziałem, bańka podciśnieniowa. Jej efekty mogliście widzieć na vlogu KFD, gdzie to tam Wodyn się mnie pytał, czy sobie bańki stawiałem. O nie, ona jest rozładowana. Ja! Nie naładowałem Wam jej. To może bańkę omówimy sobie innym, ja pierdzielę, innym razem. Ale mamy tutaj gua sha, czyli tak zwany scraper. Jest wersja taka stalowa, do tego to jest taka kieszonkowa wersja. I ta jest o tyle fajna, że jest jeszcze rozgrzewana i jeszcze jest wibracyjna. No i lepszy jakby chwyt jest. Załączacie, nie wiem, czy będzie widać, i mamy temperaturę, no łap ostrość, ostrość, temperaturę. No i ona jeszcze wibruje do tego. I to również jest na tej samej zasadzie działanie. Rozbijanie tych wszystkich grud. O ja pierdolę. Natomiast mi jest samemu ciężko to zrobić, a Andrzej kiedyś, w sensie Wodyn, mieliśmy nagrywki z KFD. Na takim właśnie gua sha rozjechał mi wszystko tu i ten bark mnie puścił. To było dla mnie takie jakby magiczne, bo znowu nic nie pomagało na ten bark, a on mi to rozjeździł, rozjeździł, to trwało dosłownie może z półtora minuty i ten bark nie przestał boleć. Więc musiałby mi też ktoś to zrobić. Ale to też w którąś stronę trzeba, bo ja też prawdopodobnie w złą stronę to robię. Andrzej też mi coś pisał, że w złą stronę robię w ogóle to gua sha. <laughs> Muszę się bardziej temu przyjrzeć i będziemy działać. Także co? Zrobię tak. Będziemy sobie to jakieś pytania do Q&A, jak będziecie zostawiać, to ja Wam pojutrze znowu coś nagram. Co jest open? A, bo to jest do ładowania. O kurczę, to gdzie ja to ładowałem zazwyczaj? Kurde, ja go tak rzadko ładuję. Bardzo dobra bateria. O właśnie, druga rzecz. Tu jest bardzo dobra bateria. Naprawdę długo ta bateria tutaj trzyma. Pytania do Q&A i na następnym vlogu Wam odpowiem. No i z tym kupciem, bo będzie przyjeżdżał po tego raka tutaj, bo jakby ja mu go sprzedaję tego raka w dobrej cenie, żeby sobie tam urządził, a resztę zrobi mu grant i zrobimy też fajny materiał, może z jakiegoś treningu u kupcia, czy jakiegoś projektowania siłowni dla Kuby Olszewskiego z Kupcio Garage. Także na razie.